W skromnym kącie nieba mieści się cmentarz psów. Są tu wszyscy moi przyjaciele. Ciała ich spoczywają w miejscach, gdzie je złożyłem, pod cyprysami przy starej wieży, lecz ich wierne serca zostały przyjęte do raju. Święty Roch, mały dobrotliwy patron psów, jest dozorcą cmentarnym, a, a cierpliwa stara Miss Hall przynosi często kwiaty na grób Tapia. Nawet Nispona, Nisponia Billego, pijaczynę pawiana, który zapalił trumnę Don Jacinta, przyjęto tutaj i dano mu miejsce w ostatnim rzędzie na cmentarzu dla małp. Dość odosobnione co prawda, bo święty Piotr, zbadawszy pawiana dokładnie, wziął go w pierwszej chwili za człowieka, gdyż Billego tak czuć było wódką. Don Jacinto, najbogatszy kapłan na Capri, który nigdy nie dał solda żebrakowi, smaży się nadal w swej trumnie. A byłemu rzeźnikowi, który rozżarzonymi szpilkami oślepiał przepiórki, diabeł własnoręcznie wykuł oczy w przystępie zawodowej zazdrości. No i dobrze. W skromnym kącie nieba mieści się cmentarz psów. Są tu wszyscy moi przyjaciele, ciała ich spoczywają w miejscach, gdzie je złożyłem, lecz ich wierne serca zostały przyjęte do raju. Też dobrze, nawet lepiej.